Włączanie protokołu Bluetooth. Podłączanie słuchawek Bluetooth. Dotknij i przeciągnij w dół pasek powiadomień znajdujący się na górze ekranu głównego. Wybierz ikonę Ustawienia, a następnie dotknij opcję Bluetooth. Wybierz menu, a następnie Czas widoczności. Z listy wybierz czas, w jakim połączenie Bluetooth będzie aktywne. W naszym przypadku wybieramy opcję Brak limitu czasu. Dotknij menu, a następnie szukaj urządzeń. Pamiętaj, że urządzenie Bluetooth, z którym chcesz nawiązać połączenie, musi być włączone. Dostępne urządzenia Bluetooth zostały znalezione. Dotknij nazwę urządzenia, z którym chcesz nawiązać połączenie. Jeżeli zostanie wyświetlone żądanie hasła, spróbuj wpisać 0000 lub 1234, albo zapoznaj się z dokumentacją zestawu słuchawkowego w celu odnalezienia hasła. Słuchawka Bluetooth została połączona z telefonem. Informuje o tym ikona znajdująca się w górnej części ekranu. Aby powrócić do ekranu głównego, dotknij przycisk Home.